Our mandatory minute of silence in honor of Earth's governing body, the Sentient Cloud. Starting now. Good, right. All hail the Sentient Cloud. Begin testing.
No siema wszystkim, z tej strony vangee i Mroowa.
Cześć wszystkim, cześć, cześć, a to jest, jak wiecie, Portal 2 w trybie coop. Tym razem testujemy komory, znaczy komnaty innego jakiegoś autora. Nie pamiętam, jak on się nazywa, na końcu będzie jak zwykle podany. Myślę, że dobrze by było uruchomić ten wentylator, aczkolwiek nam się to nie uda.
No oczywiście.
Tutaj są przyciski.
Czekaj. Aha, na czas, znowu. Potrzebujemy dwóch takich. A co tam jest ciekawego? Tam jest niedziałająca wieżyczka.
Tam jest kostka.
Laser.
Dobra, wiesz co?
Most światła.
Bądź gotowy na postaw sobie jeden portal tu.
Już idę, czekaj chwilkę, bo się rozglądałem co dalej.
Okay.
Mhm.
I bądź gotowy do postawienia go tutaj, nie?
No rozumiem.
Dobra, to jak kliknę guzik, to na 3 kliknę guzik i wtedy postawię wieżę, dobra?
Oj, sorry, nie, sorry. Czekaj, to ja odpalę tego timera śmiesznego.
Dobra.
I've just been notified that one of our test subjects may have angered the
Dobra.
A, jednak ten.
Sentient Cloud by beginning testing early.
Zarobiście.
Now, as you all know, the Cloud has banned all camera technology. Hates getting its picture taken. So this will have to be on the honor system. Will whoever started testing early please go outside so they can be consumed by the cloud?
W ogóle Cave Johnson tutaj się bardzo dużo, z tego co zauważyłem, lubi wypowiadać.
No. Co z tą wieżyczką jest nie tak?
Wika, kostkę można wrócić stąd. Kostka, chodź z nami. Co to robi to?
Ja mam wieżyczkę. Nie, tą kostkę chyba tutaj musisz położyć. Wiesz co, coś jest nie tak z łączem, mam straszne lagi. Ktokolwiek montował tą wieżyczkę, chyba nie wiedział, jak ta wieżyczka ma być montowana.
Jup. Dobra, wiesz co? Moim zdaniem to kostka powinna stać na początku tutaj.
No.
Chociaż może nawet tam wcześniej, wiesz? A ten, tak, to ona ma wstać tam wcześniej. A te na początku ma się tam przedostać jedna osoba, tak nie wiem, tak zgaduję szczerze mówiąc, ale...
No.
No tak mi to coś podpowiada.
No i co nam dało to?
Dobra, wiesz co, zdenerwuj mnie.
Czemu? Może to było nam potrzebne, żeby ten laser na przykład zatrzymać czy coś. A nie, ten laser miał tu być. Dobra, o patrz. Tutaj jest to niby...
Patrz, bo tu jest ten laser, nie? I trzeba jakoś wyłączyć go, tylko nie mam pojęcia jak.
No.
What the fuck? Adam.
<laughs> Sorry.
<laughs> Prawie mnie zabił. Chwila. Oj, sorry.
Nie, czekaj, ty włączyłeś ten laser tamtą kostką chyba. Czy nie?
Chwila, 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 patrz.
O. Boska.
No. I więcej nie mam
Jak to mówią, co dwie głowy to nie jedna.
Słucham?
Jak to mówią, co dwie głowy to nie jedna. A teraz mi powiedz, co mamy zrobić.
<laughs> Leko?
Wiesz co? Musimy się dostać jakoś tam. Tam. Tam.
Dokładnie, tylko jak? Tam jest też pełno... Fuck. A, zginąłem tak bardzo. Kostka to jest ze mną.
Nie, nie, nie zginąłeś. Postaw sobie fioleto... Tak też można.
Nie, bo kostka i tak... A, musiałem ten...
Ale co kostka? Mogłeś fioletowy przecież postawić tam i byś razem z kostką wyleciał tam.
A może. Dobra, nieważne zresztą. A nie, bo kostka nadal żyje. Dobra, nieważne, bo ja myślałem, że ja podtrzymuję kostkę, a nie ty.
Nie, kostka ma się dobrze.
Okej.
Okej, czyli musimy się tam jakoś przedostać. Myślę, że to ma dużo wspólnego z tym czymś.
Tylko wiesz co, w złym miejscu przestawię... Weź się...
Fuck.
Rozwalisz kostkę.
Kostka.
Ale spokojnie, dostajemy bez tego ich synchronizacji na początku, także light.
A, spoko.
Jestem. Dobra, to robi te mostki, wiesz co? Najlepiej by było, jakbyś gdzieś tutaj postawił ten portal z... Weź, zabierz tamten portal. W sensie, że weź ze sobą ten most latający, znaczy to, nie wiem, nie pamiętam jak to się jeszcze nazywało.
Ten, nie?
I drugie tutaj. Bo takim sposobem nadal można nacisnąć guzik i się nie odleci.
A co ten guzik robi? Wait, ten guzik wyłącza laser.
W ogóle możemy strzelać jeszcze.
To po co nam ta kostka tutaj?
Dwa?
A nie, chwila. Co robi ten guzik jeszcze raz?
No bo
A, okej, widzę.
tak wieżyczki ci nie zabiją, a bez tej kostki byś nie tutaj miał lasery.
Okej, teraz jak się dostać tam tylko?
Czekaj. Moje portale są teraz bezużyteczne, tak.
Tak, twoje co?
Ale ja znowu jak zrobię tutaj, to kostka od razu odleci.
Nie ma tu na ziemi żadnego tego. Mam pomysł, ty!
No dajesz.
Zrób mi portal tutaj i tutaj.
To wykonalne bez kostki, chwila.
Tylko kostkę.
Kostki, chwilę pierdut. Dobra. Proszę.
Okej. I patrz, teraz jak ja... Znaczy tą kostkę, weź połóż tą kostkę na chwilę.
Aha, dobra.
Patrz, co obczaiłem. Że jak walnę sobie tutaj portal, a ty mi weź zrób jeden tu i jeden tu.
Oj, jeden tu, jeden tu, no.
I patrzysz na tamten czerwony, patrz na ten czerwony.
Ale chwila, bo wiesz co, taki eksperyment. To jest niebieski.
Widzisz? Tylko zostałem od razu zniszczony przez te wieżyczki.
Aha, no rozumiem.
Zróbmy to jeszcze raz, tylko tym razem stań na TT. Znaczy zostałem zniszczony przez lasery. Więc jak mi postawisz ten portal tutaj, nie?
Słucham?
A nie, chwila, to ja sobie muszę postawić tam jeden.
Aha. Znaczy wiesz co, postaw swój portal, chwila, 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 chwila. Chodź, chodź tutaj.
No.
Sam sobie to, sam musisz to zrobić, to co przed chwilą było. A nie, chwila, nie możesz.
Nie mogę. Muszę tutaj.
Nie, to, nie, da radę, chwila, da radę. To trzeba chwilkę pomyśleć. Ty dajesz swój tam. Nie, ja tam daję tobie. Tak, ja daję tobie tam. Ty dajesz sobie tutaj, lata jak na razie.
No.
Fioletowy tu, ja przechodzę tam z kostką. To teraz jak ja mam wziąć od ciebie ten portal, który jest tam?
No właśnie.
Chwila, bo moje są teraz bezużyteczne, tak?
Tak.
Już to robię. Dobra, leć. Chwila.
Co leć?
Nie wiem dlaczego nie blokuję tej kostki. Chyba byłem za blisko. Poczekaj sekundę, jeszcze raz. Ale ogólnie już chyba wiem, jak to zrobić.
Ja potrzebuję jednego portala twojego tam i jednego pode mną.
No to ja wiem, to ja wiem. A nie, chwila, pod tobą też potrzebujesz. Dobra, to jeszcze chyba większy mindfuck, więc...
Wiesz co, mam pomysł. Jeżeli... Patrz, mroowa.
Aha.
A, bo ty zabrałeś już tą kostkę, nie?
Tak.
Nie, chwila, ja ją za wcześnie zabieram, jeszcze raz. Ona musi tutaj stać.
No, dokładnie, wiesz co? Połóż tą kostkę tutaj.
Ja biorę portal tam, portal... Nie, też źle.
Patrz, i teraz strzel pode mnie ten portal, żeby mnie wybić i biegnij z tą kostką przez ten portal, żeby ją położyć jak najszybciej. Ogarniasz?
Ale to będzie... Nie, to nie da rady. Chwila, a zobaczę, czy w ogóle to da się zablokować tą kostką z portalu. Nie, nie da się.
Ale co ty robisz? Da się.
A nie, da się, da się, da się, sorry, da się. Jakoś dziwnie to się zrobi. Mówisz, że w ten sposób. Tylko... I tak ja nie mogę mieć tam portalu, wiesz?
No ale nie, obczaj, o co mi chodzi, patrz. Jak ja jestem tobą, nie?
O.
Niech ta kostka na razie tu leży, patrz. Stawiasz mi, podchodzisz, stawiasz jeden portal tu, gdzie jest.
Mhm.
Stawiasz sobie niebieski w tym miejscu, nie?
No, niebieski tu, no.
No i bierzesz kostkę i z tą kostką po prostu... A, bo ta kostka musi być, blokować ten, meta, to.
Właśnie, bo jeszcze to musi być blokowane, o Boże.
Tak.
Chwila, to ty inaczej musisz się wybić. A chwila, jeszcze taki test, którego nie próbowałem.
Kurde.
Ale jeżeli zrobię coś takiego, chwila, to tu, a to tu. Nie, chwila, gdzie? A tu, sorry.
To wystrzelisz w sufit.
To gówno da.
Nie, czekaj. Może jednak coś tam da, czekaj.
Ale chwila, wiesz co? To możesz przelecieć tak szybko, że wieżyczki cię nawet nie zabiją.
Ale laser mnie zabije.
No tak, ale laser może będzie dał się ten wyłączyć. Ja, bo ogólnie ja potrzebuję do lasera tutaj portali, tak? A ty się wtedy nie wzniesiesz. Co ty robisz?
Nie wiem.
Czekaj, dobra. O, sorry. Portalem się jebło.
Dziękujemy.
Chwila, bo chyba da się te portale tak rozstawić. Dobra, weź sobie postaw tutaj portal. Dobra. I teraz... Chwila, gdzie ty jeszcze potrzebujesz portalu?
Experiment for science.
Po co?
Nie wiem. Przeżyłem.
Chwilkę, bo...
Nie, o to na pewno...
Zastanawiam się, gdzie położyć portal. Gdzie jest ta kostka, że nie mogę tego...
Jeszcze to jest zbagowane, bo tak... O.
Właśnie to jakoś dziwnie działa.
Nie, nieważne.
Shit.
Ja to nie musi być łączone. A niech ta kostka sobie jak ma leżeć, to niech sobie leży tu. Kostko! Próbuję zobaczyć, co tam jest, ale nie, te wieżyczki muszą być blokowane.
Nie, te wieżyczki to najmniejszy problem.
Dobra.
No i jak tam przeskoczyć, żeby wyłączyć laser?
A chwila, a rozstaw tak portale, żebyś miał ten, żebyś mógł skakać tak jakby. Tam weź, postaw sobie tu, postaw tam swoje gdzieś tam.
No. Nie, ja potrzebuję tutaj swojego drugiego portala, żeby skoczyć.
No to dobra, tam nie wiem, tak jak rozstawiaj tak jak chcesz.
No dobra i...
I teraz musisz tylko podtrzymać czerwony, tak? I tylko tyle.
Postawię czerwony i lecę.
Aha, no rozumiem. A, fiolet... Gdzie jest mój fioletowy? A, mój fioletowy daje tobie to.
Jest pode mną.
Daj mi czerwony tutaj.
Gdzie jest tutaj jeszcze raz?
Mhm. Ja stąd nie dosięgnę. Chwila, taki eksperyment następny. Nie, nie ma bicia.
Patrz, i jak właśnie połóż tą kostkę tak na... Odwróć się trochę w prawo, o właśnie, postaw ją na skraju tego urwiska. Jeszcze w prawo.
Gdzie tu?
Tak, tylko na skraju urwiska, nie?
Aha.
I jak ja postawię czerwony, na 3, 4 postawię czerwony, to ty wtedy postawisz sobie fioletowy tam, żeby zepchnąć tą kostkę, ogarniasz?
To czekaj, to w drugą stronę muszę to zrobić.
Jak to z drugą stronę?
No, bo ja nie dosięgnę stąd. Tutaj.
No ale... Nie, nie, połóż tutaj na skraju i ten tunel po prostu ją zepchnie, ogarniasz?
A, dobra, to czekaj, to muszę to postawić tu. Ale to strasznie wolno będzie leciało, tylko czekaj, jaki ma to? Niebieski, tak?
Fioletowy musisz tak postawić. Zaczynasz odliczanie?
No dobra, to czekaj.
Albo wiesz co, ty mi zabierz portal, a ja sobie postawię.
Co? Jeszcze raz, czekaj, nie startuj.
Postaw fioletowy kiedy chcesz, a ja po prostu sobie postawię czerwony, jak zobaczę, że zniknął.
Co? Okej, no to i tak. Czekaj, 3, 4.
Idealnie.
Udało się. Co tam masz? Pokazuj na tabie.
Mam tu guzik.
Just a heads up that the cloud's still waiting. I don't think that thing's going to go away, so
Nacisnąłem go.
Mhm.
somebody might want to get out there.
O, dostałem kostkę.
Okej. Ech, nie wrzucaj tam.
Nie masz, weź się obróć o 180.
Ale bo ty stoisz na tym guziku, nie?
No.
Bo jak ja wrzucę tam tą kostkę, to mogę zabić te maszyny. Znaczy te wieżyczki strażnicze, ogarniasz?
Trochę ciebie zacina przemówienie, dlatego tak nie do końca rozumiem, co mówisz. Rozumiem. A, rozumiem, to dobra, wiem, co chcesz zrobić. A wiesz co, chyba tak nie powinieneś robić.
Czemu?
Nie wiem, bo to gówno da, a poza tym nie musisz już tam być, musisz wrócić.
Ale będziesz mógł zejść z guzika przynajmniej, ja nie będę się stresował, że zaraz zostanę rozstrzelany. Fuck, straciłem kostkę.
<laughs> No właśnie o to chodzi.
Zejdź z tego, zejdź z guzika szybko.
Kliknij guzik jeszcze raz.
Zejdź z guzika i od razu potem wejdź. Okej. Haha, jestem na tyłach wroga. Tego się nie spodziewali.
<laughs>
Giń! Au!
Biegnij na niego, szarżuj!
Za Odyna!
<laughs>
No, dobra, jeszcze raz.
Dobra.
Okej. Ha! Giń! A, ta wieżyczka mi się podoba najbardziej. Ta jest spakowana. Au!
Bo ja się nie trzymam tego.
Giń! Dobra. I patrz, ja tutaj sobie mogę podejść normalnie.
O, dobra, nie wiedziałem, że tu jest coś takiego. To czekaj chwilę. Niebieski... Nie, czekaj. Że muszę się zastanowić, bo mój mózg...
Au!
Co się właśnie stało?
Włączyłeś lasery.
Boże, dobra, ta kostka musiała tam być.
I straciliśmy tą drugą kostkę.
To... Tak, dobra, to jeszcze raz tam leć po prostu. Chwila, kostko, wracaj. Nie. Tak, wracaj. Wracaj, wracaj, wracaj. Kostko! Nie!
Ale straciliśmy tą drugą kostkę.
Tam.
A nie, dobra, spadła tam, dobra.
Nie, chwila, dobra, czekaj, tam też musi być. Ej, idź sobie. No, ogólnie wszystko od nowa, bo tak będzie łatwiej.
No.
Dobra. Biorę kostkę.
Zabrał.
<laughs> To jest zły mroowa. Biorę kostkę.
Ej, no coś ty... Czekaj, dobra.
Zostawiam ją tutaj.
Ta, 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 ta.
Dobra, dalej. Teraz ty tam się w górę musisz... A nie, chwila, bo ty potrzebujesz jeszcze do tego kostki, prawda?
Tak. Mniej więcej.
Dobra. Kostko, przykro mi. Dobra. Ale już wiadomo, jak to rozkminić. Już to rozkminiliśmy, także to tylko jeszcze kwestia czasu.
No.
Chodź.
Teraz chwileczkę, postaw jeden.
A nie, chwila, bo ty już postawiłeś tam, bo nieważne. Ty wyjdź.
Tak, tam mam.
Masz tu, masz tu.
O. Ale nie no, musisz połóż tą kostkę i postaw... Nie, jak my to wtedy zrobiliśmy?
Właśnie, dobre pytanie.
Postaw sobie na razie jeden portal tu, jeden tu.
Jeden tu, jeden tu.
I ty przenieś kostkę tam teraz.
A, dobra, pamiętam.
Połóż ją tam.
Czekaj, dobrze jest położona? Nie. Źle. Gdzieś. Dobra, mniej więcej załóżmy, że dobrze. No i gdzie mam postawić teraz portale?
Jeden tu i jeden pode mną.
No dobra, ale jak ja wrócę, to się zniszczą.
Ale to... Trudno.
No ale patrz.
No i poczekaj.
Jak
I teraz... A, bo właśnie.
<laughs> o to chodzi? Jak my to zrobiliśmy?
Wiesz co? Na szczęście nagrywamy, więc...
A, wiesz co? Właśnie, chwila, moment, patrz. No, mów kiedy chcesz, kiedy ten. Kiedy cię rzucać.
No ja jestem cały czas gotów.
Dobra, 3, 4.
Au!
<laughs> Pomyliłem portale.
Super, mroowa.
<laughs> Boże. Nie, nie. Dobra, jeszcze raz. Czekaj. Stryk, stryk. Leć tam. Chodź. Dobra. Włączymy mam tu. Idę tu. Jestem tutaj. To jest tu.
Czasami się czuję, jakbym miał IQ jednocyfrowe.
Tak, to właśnie robi portal z nami, także to jest normalka. Dobra. 3, 4. Co jest? <laughs>
Noż do...
Boże, dlaczego? Nie. Dobra, Adam, jeszcze raz stawiam ci portale. Chodź. Masz, nie rzucaj kostki. Patrz, to można zrobić bez rzucania jej. A nie, nie można, nie, nieważne.
Tak?
Ty musisz sam, dobra, rzuć się tam.
Jezus Maria.
3 próby do tak banalnej rzeczy, że strony portal. Dobra, leć w górę. Tam pomarańczowy, tam mam czerwony, tak. Dobra, git. Lecim tu. Jeszcze więcej cięcia odcinka. Dobra, jest git. Teraz, który mam portal tak dla pewności odpalić? Niebieski. Jasno niebieski.
Niebieski.
Dobra, 3, 4. Wow, działa. Po prostu ja pierniczę działa.
You may work with robots, but you can't take a bullet like one. I can't take a bullet like one.
Dobra, chwila, jak ja rozwalę tą kostkę, to czy coś się stanie?
A!
Tak, nie przejdziesz. Doskoczysz?
Gdzie mam doskoczyć?
No, tutaj do mnie.
Nie wiem. Jest jeden sposób, żeby się przekonać.
To czekaj. Skocz, ja będę wtedy musiał bardzo szybko włączyć niebieski. Dobra.
Okej, zajebiście.
Czekaj, teraz ja jeszcze tylko kostkę stamtąd dostać muszę.
O, dobra. Jej, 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 jej.
To nie powinno się nazywać Aperture Laboratories, tylko Failure, czy coś takiego.
<laughs> Na to!
Fail Laboratories!
Patrz na to.
Troll.
<laughs>
No, no!
Science, because fuck you, that's why.
It's leeching off all my skin! Ah! Excerpt there from one of our safety videos. Grisly stuff, very informative. Somebody doesn't get out there soon, we're going to have to do a lottery because believe me, if we keep that cloud waiting much longer, he's coming in under the doors and he will leech off all our skin.
Wejdź tam. No.
Tak trochę obsrałem to, co mówi Cave Johnson, trochę mi szkoda, ale trudno, najwyżej sobie zobaczę na nagraniu.
On coś tam mówił, że to jest nagranie BHP.
Dobra.
Chciałem zeskoczyć z poziomu, ale się chyba nie da.
Jaka fajna winda. Dobra, i to tyle.
O, bardzo fajny poziom. Dobra, to w takim razie to by było na tyle, tak?
Tak, tak.
Dobra, to w takim razie żegnamy się z wami na tą chwilę. No i do następnego razu życzę wam wszystkim miłego dnia i do usłyszenia. Cześć, cześć, hej!
No, cześć wszystkim.